Komentarze w internecie są super. Zobacz. Nie zmienię. Jakie mamy tu rzeczy. Hello!
My name is Charles.
My name is uh, Włodek.
And how are you today, sir?
I am very fine, thank you.
Welcome.
Witamy we wtorkowym odcinku Lekko Stronniczego.
Czego?
Już teraz mamy rozrywkowego?
Jakiego?
Nie, nie, nie to, tego?
Programu naszego.
Mamy już trzy lata i jeden dzień.
Filmy są w spektrum naszych zainteresowań. Znajdują się mniej więcej tu. Te filmy zmieniają się z roku na rok. Zmieniają się na naszych oczach i Holandia, która jest znana głównie z
Z tego, że z...
pysznej kuchni, wprowadza nowy produkt kinematograficzny na nasz rynek, ale najpierw na swój.
robią film o nazwie App.
Nie, a, p, a, p, p, a.
Czyli jak konkretnie będzie ten film pokazywany?
Jak konkretnie będzie ten film? W kinach, co? Nie małpować cię? Nie ma problemu. Wystarczy powiedzieć, nie trzeba na mnie patrzeć tak, jakby ci się coś stało.
Jakbyś mi psa zabił.
<laughs> Dokładnie, po prostu. Raz się zmałpowałem, a na mnie patrzysz, jakby po prostu podrywał ci dziewczynę.
Czym będzie się film App różnił od innych filmów?
Dokładnie. Po pierwsze będzie słaby, co widać już po samym trailerze.
Nie robimy tego tematu dlatego, że film jest słaby. To mało słabych filmów jest na świecie.
Fakt, masz rację.
Robimy ten temat dlatego, że przy oglądaniu filmu będziemy mieli aplikację na smartfona i ta aplikacja będzie interaktywnie z filmem, więc film tu, aplikacja tu i my to razem mamy w korelacji. I czy ja muszę mieć swojego smartfona idąc do kina?
W kinie.
To ja nie, nie mam.
To będzie jakby aplikacja do pobrania na Androida, przynajmniej tak widać na trailerze tego filmu.
A, czyli na BlackBerry nie działa, tak?
Jak ludzie się będą wybierać do kina na ten film, to będzie na przykład, nie wiem, na bilecie albo gdzieś tam jakiś kod Q R, no bo kody Q R są najlepszą formą dystrybucji aplikacji.
Tak. Zdecydowanie.
Doświadczenie drugiego ekranu podczas oglądania filmu i stwierdziłem, że to jest w ogóle niepotrzebne.
Bo
Tak wiele osób na co dzień na filmach ma doświadczenie drugiego ekranu. O kur... ale nuda, poskroluję sobie face'a.
ty się uczepiłeś ludzi, a nie wszyscy to co?
Nie.
Musisz chodzić do tych małych kin studyjnych.
Tam po prostu jest mniej ludzi, którzy mają second screen experience.
Tam są ludzie na wyższym poziomie.
Znam jedną osobę, która chodzi do kin studyjnych z przyjemności.
Ja też.
Natomiast wiem, że cała reszta ludzi chodzi do kin studyjnych dlaczego? Bo jest taniej!
Bo nie ma biletu. A, no to jest dobry argument. Przyznaję, lubię duży ekran, bo po to chodzę do kina, żeby mieć większy ekran niż w domu.
Fajnie jest czasem zobaczyć coś dużego, nie?
Tak, na przykład jak przychodzę do ciebie, to lubię oglądać twój brzuch. Bo film będzie o tym, że aplikacja przejmuje kontrolę nad rzeczywistością i wiesz, i, i na przykład...
Sprawia, że coś wybucha. I na ekranie jest O P S.
Tak, i ty idziesz tak... Taka promocja filmu sugeruje pewnie, że film jest słaby, więc musi się dodatkowo promować. Ale fajną promocję do fajnego filmu zrobili em, przy filmie Dark Knight, czyli na polski Mroczny Rycerz.
Do fajnego filmu.
Prawda, Karolu?
Bardzo prawda, Włodku, zdecydowanie promocja filmu Dark Knight, czyli drugiej części trylogii historii Batmana wyreżyserowanej przez pana Christophera Nolana, była promowana bardzo intensywnie, co zaowocowało najlepiej zarabiającym filmem tamtego roku. Film był promowany dużo wcześniej, film był promowany tak, jak można powiedzieć o narodzinach dziecka. Narodziny dziecka też są zapowiadane, też jest pewna promocja. Najpierw brzuch rośnie, potem są wymioty, potem chcesz jeść lody z ogórkami.
dziesięć milionów ludzi brało w tym udział. I na czym to polegało? Ci wszyscy ludzie czuli się, jakby byli faktycznie w filmie.
Mhm.
Czyli mieli <clears throat> gdzieś porozwieszane plakaty z narysowanymi tymi buźkami Jokera.
Do niektórych ludzi dzwonił Harvey Dent. Potem mieli robić sobie na przykład zdjęcia w tym makijażu Jokera, tym takim biało-czerwonym, w różnych miejscach.
Tak. No.
Zewsząd nasyłali, nasyłali te zdjęcia, także dystrybutor filmu miał potężne zainteresowanie filmem jeszcze przed wyjściem. I oczywiście wszystkie seanse premierowe były sprzedane.
Tak.
Dajmy tu jakiś przykład dobrego polskiego filmu, na przykład Och Karol dwa. Och Karol dwa był jednym z lepiej promowanych filmów, jeżeli idzie o historię polskiej kinematografii.
Teraz się to Teraz to się przeniosło, proszę pana, na film Facet niepotrzebny od za.
Były plakaty. Również widziałem, jest to jedna z lepszych superprodukcji, jest w niej Czesław Mosil.
Tak. To Mosil.
Czesław Mosil.
Mosil.
Mosil. Drodzy Państwo, zastanówcie się, czego nauczyliście się, co wynieśliście z dzisiejszego odcinka. Po każdym odcinku zrobicie sobie taki rachunek sumienia.
Powinniśmy sprzedawać blankiety, takie notesiki, w których byłyby rozpisane każde odcinki i pod każdym odcinkiem byłyby takie kropeczki i ty sobie zapisujesz.
Mhm. Mhm. Co wyniosłem z tego odcinka?
Tak, okej, dzisiaj na przykład dowiedziałem się o takiej fajnej aplikacji i na dole stawiasz podpis, że to ty. I na przykład będzie ciekawe, bo z jednego odcinka można bardzo dużo rzeczy powynosić. Ludzie powynosili na przykład różne rzeczy z jednego odcinka.
Monitor, szafki, <laughs> lampy. Dziękuję serdecznie za oglądanie na dole z najnowsze dwa w jednym i do kina. Trzymajcie się ciepło, widzimy się już jutro. To jest Włodek Markowicz, jestem Karol Paciorek. Nie dam mu dojść do słowa, bo wy jesteście już teraz.
No, lekko stronnicze, chciałem powiedzieć, ale nie dałem się dojść do słowa.